Jak odblokować niedostępny fosfor w glebie poza pH gleby i jak gdyby podniesieniem tego pH oraz podozmianem?
W glebie dominuje ten fosfor niedostępny. I teraz pytanie, jak się, mówiąc kolokwialnie, dobrać do tego fosforu, żeby z niego mogła skorzystać roślina? Trzeba mieć świadomość, że akurat fosfor w wyniku spalania tworzy związki trudno rozpuszczalne.
Byśmy mogli zacząć od tego, żeby przypomnieć, jakie formy azotu są w gnojowicy i tak naprawdę czym jest inhibitor ureazy versus inhibitor w nitryfikacji.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. To czasami w fazie kwitnienia mam akumulację ponad 400 kg azotu. No i wtedy bym się tutaj zgodził z pytającym, a kto to bada?
Cześć, witajcie w specjalnym odcinku e-pole do popisu. To jest taki odcinek serii Q&A, ponieważ chciałbym w tym materiale wraz z profesorem Witoldem Szczepaniakiem odpowiedzieć na Wasze ostatnie pytania, które pojawiły się w sekcji komentarzy pod filmami. No i co, zaczynamy, panie profesorze. To jest kilka pytań takich trochę tematycznie odbiegających od tego, o czym ostatnio też mówiliśmy na kanale, czyli nie ma dużo o rzepaku. Są takie rzeczy ogólnonawozowe. Pierwsze pytanie, jak odblokować niedostępny fosfor w glebie poza pH gleby i jak gdyby podniesieniem tego pH oraz podozmianem?
No powiem tak, no pytanie, kurczę, powiem bardzo trudne. Dlaczego? No bo te dwa podstawowe sposoby na odblokowanie tego fosforu, no się już tutaj powiły, że poza pH, no tutaj warto przypomnieć, że jeśli patrzymy na optymalne pH i w stosunku do dostępności fosforu, to jest bardzo wąski zakres, to jest pH mierzone w jednomolowym KCl-u między 6,5 a 7,0, więc trzeba mieć świadomość, że tutaj jest nad czym pracować i bardzo często, jeśli patrzymy na gleby lekkie, to przyjmuje się, że optymalne pH do gleb lekkich jest około 6,0, to widzimy, że to nie jest optymalne pH dla fosforu i w takiej sytuacji należałoby może utrzymywać 6,2, 6,3, czyli zbliżać się przynajmniej do tego 6,5, mimo że patrząc tutaj z parametrów gleby, czyli z kompleksu sorpcyjnego, bliżej tutaj te gleby powinny mieć w granicach 6,0. Kolejna rzecz poza roślinami, tutaj trzeba mieć świadomość, że te rośliny, czyli te zmianowanie, no też ma niebagatelne znaczenie, bo z jednej strony mamy te rośliny głęboko, płytko korzeniące, ale też należy na to zwrócić uwagę z punktu widzenia jakiego? Z tego, że różnie działają tutaj wydzieliny korzeniowe i tutaj, jak wspomniałeś, że będzie mniej o rzepaku, akurat wrócę do tego rzepaku, czy chociażby do roślin bobowatych. Dlaczego? Bo wydzieliny korzeniowe akurat tych roślin mają taką cechę, że zakwaszają nam te najbliższe otoczenie korzenia, czyli rizosferę, czego na przykład nie mają tutaj wydzieliny korzeniowe zbóż. I to też oczywiście ma później przełożenie na to, w jakim stopniu ten fosfor będzie blokowany, czy też będzie odblokowywany. Natomiast inne sposoby, no tutaj trzeba wrócić do tego tematu, który też w ostatnim odcinku poruszaliśmy, czyli preparatów biologicznych. No i trzeba mieć świadomość, że ten fosfor odblokowywany jest przez te życie biologiczne. I teraz im będzie gleba bardziej żywa, będzie bardziej żyzna też w kontekście tego, że te związki fosforu trudno rozpuszczalne będą przechodziły w te związki fosforu lepiej rozpuszczalne i takich preparatów na rynku mamy coraz więcej, gdzie stosując te preparaty biologiczne, no można gdzieś odzyskiwać tak zwany fosfor utracony. Dlaczego mówię tak zwany fosfor utracony? Bo te rodzime życie biologiczne, które znajduje się w glebie, też powoli odzyskuje ten fosfor utracony. Trzeba mieć świadomość, że jeśli mówimy o starzeniu się fosforu w glebie, czyli innymi słowy chemicznym uwstecznianiu związków fosforu, to nie jest proces nieodwracalny. Jest to proces odwracalny, przy czym jest to proces bardzo powolny, więc w tym momencie stosując te preparaty, które mamy na rynku w kontekście wzbogacenia tego życia biologicznego w konkretne tutaj mikroorganizmy glebowe, czyli tutaj przede wszystkim są to preparaty bakteryjne, no możemy wcześniej ten fosfor odzyskać i w ten sposób mamy go wcześniej tutaj w puli tego składnika przyswajalnego i następnie w puli składnika dostępnego, bo trzeba mieć świadomość, że roślina pije, nie gryzie składniki pokarmowe, czyli będzie pobierała ten fosfor z roztworu glebowego, natomiast trzeba mieć na uwadze to, że same stężenie fosforu w roztworze glebowym, nawet jeśli tej wody byśmy mieli nieporównywalnie więcej niż w tym roku, gdzie brakuje nam opadów, no jest stosunkowo nieduże i tak naprawdę jest tam raptem kilka kilogramów, maksymalnie kilka kilogramów tej formy, która jest pobierana, a pobierana jest przede wszystkim forma anionowa H2PO4- i resztę musi być uzupełniane z tej frakcji ruchomej. Tym niemniej, żeby ta frakcja ruchoma mogła w glebie być, no to z jednej strony te nawozy, które stosujemy, nie powinny się przekształcać do tych związków trudno rozpuszczalnych, a z drugiej strony no chcemy tutaj odzyskiwać ten utracony fosfor, bo z tych analiz, które są robione, trzeba mieć na uwadze co? Że w glebie dominuje ten fosfor niedostępny. I teraz pytanie, jak się, mówiąc kolokwialnie, dobrać do tego fosforu, żeby z niego mogła skorzystać roślina? No między innymi tutaj poprzez stosowanie tych preparatów biologicznych.
Tutaj też trzeba podkreślić to życie biologiczne z jednej strony, z drugiej strony odczyn. To są dwa światy, które się ze sobą mocno łączą.
Tak, to na pewno się to nie wyklucza. Dlaczego? No bo patrząc na te preparaty bakteryjne, które gdzieś są zalecane na rynku, to często wymagania tych bakterii, które znajdują się w tych preparatach biologicznych odnośnie zakwaszenia gleby, są wyższe niż tych najbardziej wymagających roślin, które mamy w zmianowaniu, więc tutaj pod tym kątem trzeba jasno podkreślić, że jeśli mamy uregulowany odczyn, no to wtedy efektywność tutaj, skuteczność tych preparatów będzie zdecydowanie większa niż jeśli mielibyśmy na glebie kwaśnej odzyskiwać fosfor poprzez stosowanie preparatów biologicznych, no to od razu zderzymy się ze ścianą, że po prostu te bakterie się nie namnożą i nam tego fosforu nie odzyskają.
Panie profesorze, drugie pytanie. Popiół z biomasy. Dlaczego potas z niego przyswajany przez glebę jest błyskawicznie? A co z magnezem i fosforem?
Czyli odnosząc się tutaj do tego pytania, trzeba mieć na uwadze jedną rzecz, że tak naprawdę myślę, że nie tyle chodziło, że przyswajalny przez glebę, tylko ilość przyswajalnego składnika w glebie wzrasta, no bo tak naprawdę przyswajają rośliny, a mówimy o frakcji przyswajalnej w glebie. I teraz z czego to wynika? No wynika to przede wszystkim z kilku aspektów. Tym pierwszym podstawowym jest to, że jeśli my spalamy biomasę, to to, co mamy w biomasie, później mamy w popiele. No i generalnie jeśli patrzymy na biomasę, no to trzeba mieć świadomość, że w tej biomasie przede wszystkim będzie potas i będzie wapń. Te dwa składniki tutaj będą dominowały. Natomiast jeśli patrzymy na magnez, to różnie to bywa, ale czasami połowę zabieramy w plonie głównym, a połowę tutaj zostaje nam na przykład w tej słomie, więc tutaj różnie, różnie to bywa. No i teraz patrząc z tego punktu widzenia, tego fosforu relatywnie w stosunku do tych trzech makroelementów, które wymieniłem, jest najmniej. Czyli wniosek, jeśli spalimy tutaj i wytworzymy tutaj ten popiół z tej biomasy, załóżmy, żebyśmy spalali słomę, no to w tym momencie tego składnika będzie najmniej, to jest po pierwsze. Wtedy w mniejszym stopniu będzie wpływał na ilość przyswajalnego składnika w glebie. No i druga bardzo istotna sprawa, w czasie spalania też się zmienia tutaj skład chemiczny, więc trzeba mieć świadomość, że akurat fosfor w wyniku spalania tworzy związki trudno rozpuszczalne. Czyli innymi słowy, w poczet tego składnika przyswajalnego, czytaj rozpuszczalnego w glebie, będzie mniej wchodziło, czy więcej będziemy potrzebowali czasu, żeby odzyskać ten fosfor, niż w przypadku potasu czy też wapnia, gdzie te związki akurat w tym popiele są lepiej rozpuszczalne w porównaniu do tego fosforu.
Trzecie pytanie jest bardzo ciekawe, bo ono trochę może rozświetlić też pewne błędy, które w praktyce występują. Czy jest sens dodawania inhibitora ureazy do gnojowicy? I teraz myślę, żebyśmy mogli zacząć od tego, żeby przypomnieć, jakie formy azotu są w gnojowicy i tak naprawdę czym jest inhibitor ureazy versus inhibitor w nitryfikacji, tak?
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Krótko mówiąc, naświetliłeś tutaj już, w jakim kierunku powinniśmy podążyć, udzielając odpowiedzi tutaj na pytanie. Dlaczego? No bo jeśli patrzymy na te formy azotu w gnojowicy, to mamy formę organiczną, mamy formę amonową i w tym momencie te dwie formy praktycznie dominują w tym azocie. Co jest ważne, że jeśli patrzymy na średnią zawartość tych form, no to w gnojowicy bydlęcej przyjmuje się, że mniej więcej jest ich porówno, czyli około 50% azotu jest w formie organicznej, 50% jest w formie amonowej. Przypomnę, azot organiczny nie jest pobierany, pobierana jest forma amonowa i następnie po zastosowaniu gnojowicy z czasem, jak będą warunki, ona też się może utlenić do formy azotanowej i tylko dwie formy azotu są pobierane przez rośliny, to jest NH4 i NO3.
Czyli amonowa i azotanowa.
Dokładnie tak, amonowa i azotanowa, albo odwrotnie azotanowa i amonowa, jeśli patrzymy na szybkość pobierania.
Natomiast jeśli patrzymy na gnojowicę świńską, to często 60, 70, czasami nawet więcej procent jest formy amonowej, a reszta to jest ten azot organiczny, który musi się rozłożyć i pierwszym produktem rozkładu azotu organicznego jest notabene forma amonowa, więc w tym momencie dopiero następuje później to utlenianie. Więc teraz wracając do pytania, czy inhibitor ureazy? No nie, no inhibitor ureazy to jest inhibitor, który spowalnia przemianę azotu amidowego w azot amonowy, więc w tym momencie z tego punktu widzenia można powiedzieć, że nie ten produkt do tego typu nic nam to nie daje i krótko mówiąc nie mamy tutaj w gnojowicy formy amidowej, żeby tutaj cokolwiek spowalniać.
Nic to nam nie daje.
Mamy w moczniku, mamy w RSM-ie i często tamte inhibitory ureazy się stosuje. Natomiast jeśli patrzymy na inne inhibitory, no to czasami stosujemy inhibitory nitryfikacji, więc w tym momencie, żeby spowolnić tę przemianę NH4 do NO3. Natomiast czy jest sens dodawania do gnojowicy? Tutaj byłbym bardzo ostrożny. Dlaczego? No bo powinno nam zależeć na tym, że po aplikacji gnojowicy, żeby ten azot właśnie się utlenił i żeby on też był później pobierany nie tylko w tej formie amonowej, ale też w azotanowej i powinno nam też zależeć w miarę na szybkim utlenieniu. Dlaczego? No bo ta forma amonowa, szczególnie w takich latach, jak mamy obecnie, gdzie mamy deficyt opadów, no jest w większym stopniu narażona na straty gazowe w postaci amoniaku, czego nie można już powiedzieć o tym azocie utlenionym, czyli azocie azotanowym.
Czwarte pytanie, jak podejść do nawożenia azotem użytków zielonych? Czy tak jak do zbóż, czy inaczej?
No powiem inaczej, no ja akurat nie zajmuję się zawodowo użytkami zielonymi, mamy tutaj katedrę łąkarstwa, gdzie są od tego specjaliści, natomiast niewątpliwie no nie tak jak do zbóż. Dlaczego? No bo jeśli patrzymy tutaj na użytki zielone, no to zbieramy kilka pokosów tych użytków zielonych. Natomiast generalnie jak uprawiamy zboża, to mamy jeden zbiór w czasie żniw i to już wymaga innego podejścia. Tym niemniej są cechy wspólne i o tym też trzeba wspomnieć, że o ile patrzymy na pierwszą dawkę, to tak samo w zbożach, tak samo na użytkach zielonych musimy zrobić w miarę wszystko, żeby jak najlepiej wykorzystać wilgoć tutaj z zimy. Stąd też jeśli patrzymy na użytki zielone, to ta pierwsza dawka jest największa. Czasami jest to 40, czasami 50% azotu ogólnego, który byśmy na przykład stosowali przy trzech pokosach, to już jest dawka pierwsza. Dlaczego? No bo też plon pierwszego pokosu ze względu właśnie na ten zapas wody z zimy, oczywiście o ile on jest, bo w tym roku on jest nieporównywalnie mniejszy, zwykle jest zdecydowanie większy. Kolejna rzecz, jeśli patrzymy na same nawożenie tutaj użytków zielonych, to poza tym, że gdybyśmy zbierali trzy pokosy, no to trzy dawki, czyli naruszenie później po pierwszym pokosie i po drugim pokosie i tak jak wspomniałem, ta pierwsza największa, ale też musimy patrzeć, co tutaj tworzy ruń tego użytku zielonego. I teraz im będzie większy udział roślin bobowatych, na przykład drobnonasiennych, no to w tym momencie powinniśmy patrzeć na to, że każdy azot może gdzieś powodować to wypadanie tych roślin bobowatych, szczególnie jeśli mówilibyśmy o większych dawkach, więc wtedy też trzeba troszkę inaczej podejść, jeśli mówilibyśmy o typowym użytku zielonym trawiastym. Więc
A powiedzmy dlaczego, bo bobowate wiemy, że wiążą azot same z gleby i to jest ten powód główny?
to jest jedno, że mniejsze brodawkowanie, ale też jeśli mamy intensywne nawożenie azotem, po prostu wypadają nam z runi. I wtedy bardziej dominują przy tym intensywnym nawożeniu trawy, które są, no, mają lepsze warunki do rozwoju i potrafią gdzieś tutaj wyprzeć z runi właśnie roślinę bobowatą. Bo z jednej strony to jest to, o czym wspomniałeś, czyli sama efektywność wiązania będzie mniejsza, bo jeśli damy azot mineralny, to rośliny słabiej zawiązują brodawki, a czasami w ogóle ich nie zawiązują. No ale też chodzi o to, że jeśli będziemy intensywnie nawozić tutaj taką ruń azotem, to za chwilę tutaj trawy będą zdecydowanie mocniej dominowały.
Mhm. Piąte pytanie od widza, który prosi o to, żeby poruszyć temat form azotu, a długości kwitnienia rzepaku. Jak właśnie formy podawanego azotu wpływają na tą długość?
No powiem tak, tutaj trzeba tutaj jeszcze mimo wszystko włączyć jeszcze w odpowiedź na to pytanie, mianowicie termin aplikacji. Dlaczego? No bo wbrew pozorom jakiekolwiek formy azotu zastosujemy, rzepak większość azotu będzie pobierał w formie azotanowej. Dlaczego? No bo na początku, nawet gdy zastosuję mocznik, no to w tym przypadku ten mocznik najpierw ulegnie tutaj hydrolizie, a później ten azot amonowy będzie mianowicie przekształcał się do azotanów, gleba się ogrzeje i widzimy, że już w tej drugiej części wiosennej wegetacji dominuje tutaj pobieranie azotanów, skądinąd też wybieramy takie w nawożeniu nawozy, żeby te azotany były od samego początku, żeby ten rzepak mógł się zregenerować. O tym już mówiliśmy w niejednym filmie, który wspólnie nagraliśmy. Natomiast formę azotu, a długość kwitnienia będę rozpatrywał troszkę w innym aspekcie. Mianowicie, że jeśli bym przykładowo zastosował w późniejszym terminie mocznik, i to będzie mocznik zgodnie z prawem, który jest zastosowany z inhibitorem ureazy, no to te przemiany, które mogą w okresie wiosennym, jak mówiliśmy w jednym z filmów, trwać nawet kilka tygodni, gdzie pojawi się ta forma amonowa i następnie dopiero ona gdzieś będzie się utleniała, będą skutkowały tym, że będzie duża podaż tego azotu właśnie w okresie kwitnienia i wtedy, jeśli będzie woda w glebie, to w ten sposób ten okres kwitnienia będzie wydłużony. Zawsze im więcej azotu i w tym momencie lepsze uwodnienie gleby, tym ten okres kwitnienia może się wydłużyć, bo mamy ten, bym powiedział, optymalne warunki do pobierania tego składnika. Roślina będzie w tym okresie jeszcze kwitnienia rozwijała też aparat asymilacyjny, ale też może zawiązywać te kwiaty następnie na tych dolnych rozgałęzieniach, które zwykle są odrzucone do zbioru. One nie mają większego znaczenia produkcyjnego, ale wydłuża to okres kwitnienia i też długie kwitnienie nie zawsze jest korzystne. Czyli tutaj można powiedzieć, że im później dostępny azot z tych form, które tutaj zastosujemy, pierwsza będzie zawsze pobierana forma azotanowa, później amonowa, najwolniej amidowa, no bo ona musi ulegać tutaj przemianom, no to w tym momencie ten okres kwitnienia będzie tutaj przedłużony, czyli nie jest korzystna duża podaż tego azotu właśnie w tym okresie kwitnienia. Większość tego azotu, jak mówiliśmy, powinna być pobrana do początku kwitnienia, a to wymaga i zastosowania odpowiednich form, i odpowiednich terminów, bo samo to, że ja zastosuję mocznik na przykład jesienią, to nie wydłuży mi kwitnienia, ale jeśli ja zastosuję mocznik jako drugą dawkę w rzepaku i plus te przemiany, i ta dawka jeszcze będzie dosyć duży odstęp między pierwszą a drugą dawką, no to może skutkować tym, że te kwitnienie będzie przedłużone. W jakim stopniu? No w takim stopniu, na ile pozwolą tutaj warunki pogodowe, bo też trzeba mieć na uwadze to, że jeśli będzie sucho, no to ten azot nie będzie do końca pobierany, on może gdzieś palić system korzeniowy już w okresie kwitnienia, szczególnie jakby były bardzo wysokie dawki, wtedy nie będę miał wydłużonego kwitnienia.
A czasami jest jeszcze problem z odradzaniem, prawda, który też może powodować zbyt duży podaż azotu.
Też dokładnie i to też trzeba mieć świadomość, że im więcej tego azotu, to szczególnie jak mamy jakieś warunki stresowe, czy to będzie przymrozek gdzieś w okresie kwitnienia, czy może jakiś lekki grad się pojawi, no to wtedy ten azot też jeszcze skutkuje tym, że mamy te ponowne pokwitanie, tylko te ponowne pokwitanie łanu to nie ma nic wspólnego z plonem, bo te kwiaty nie dają nam łuszczyn produkcyjnych, więc tutaj byłbym bardzo ostrożny. Natomiast same formy, im wolniej działające, tym jeśli opóźnimy działanie azotu, tym wtedy ten okres kwitnienia może się przedłużyć. Tutaj też ma znaczenie oczywiście dawka, bo jeśli będzie deficyt tego składnika, no to wtedy te kwitnienie też nie wydłuży samą ilością.
Panie profesorze, zakończmy tą sesję Q&A takim pytaniem od widza, które trochę jest w kategorii sprawdzam. To znaczy, a kto sprawdza, jak jest roślina odżywiona? To znaczy, czy rolnicy wykonując nawożenie azotowe w ogóle mogą sprawdzić odżywienie roślin, no bo zbyt duża dawka azotu też może zaszkodzić. Czy tutaj rzepak może pobrać tego azotu zbyt dużo względem potrzeb?
Powiem inaczej, czy może pobrać zbyt dużo względem potrzeb? To jest bardzo fajne pytanie. Dlaczego? No bo mamy gdzieś te wartości krytyczne wyznaczone w poszczególnych fazach wzrostu, czy dla rozety, czy chociażby do okresu tutaj początku kwitnienia, to już wtedy oczywiście, jak mówimy o początku kwitnienia, jesteśmy po okresie nawożenia, ale chodzi o to, że mamy takie liczby graniczne wyznaczone, tylko że to są zawsze zakresy i wtedy człowiek się zastanawia, czy bliżej lewej strony tego zakresu, czy prawej strony tego zakresu powinniśmy być. Tym niemniej, no, jeśli chcemy, to możemy to zbadać, tylko kwestia jest tego, że my musimy planować od samego początku, czyli z jednej strony starać się zdefiniować, jaki jesteśmy w naszych warunkach gospodarowania, uzyskać plon, później ocenić podaż tego azotu z gleby, najlepiej, tak jak mówiliśmy tutaj w jednym z filmów, zbadać zawartość azotu mineralnego w glebie i na tej podstawie przeprowadzić nawożenie, ale przyznam tutaj pytającemu rację, że czasami są takie sytuacje, które są niekontrolowane, gdzie przykładowo, jeśli mamy idealne warunki w czasie wiosny, ciepło, wilgotno, i mamy bardzo dobrze przygotowany rzepak z jesieni, no bo mieliśmy znowu ponadprzeciętnie ciepłą jesień i też przypilnowaliśmy tutaj tego, żeby był prawidłowo odżywiony jesienią, no to czasami w fazie kwitnienia mam akumulację ponad 400 kg azotu. No i wtedy bym się tutaj zgodził z pytającym, a kto to bada, a ja potrzebuję na 4 tony na przykład 220, nie? I to pokazuje, że mam bardzo duży nadmiar. To zwykle to jest kilkanaście procent do 20% różnicy pobranie końcowe, a maksymalne pobranie, które właśnie gdzieś występuje w fazie kwitnienia, czasami połowy, czasami końca kwitnienia. No ale jeśli to jest różnica prawie dwukrotna, no to wtedy zgodzę się, że jeśli będzie sucho i mam takie warunki żywieniowe stworzone, że tego azotu jest w dużym nadmiarze, no to wtedy on zaczyna uszkadzać system korzeniowy, skraca się przez to długość nalewania nasion, więcej łuszczyn jest odrzucanych i gdzieś tracę tutaj tą parametry związane bezpośrednio z plonem, ale mimo wszystko są takie metody, że to można spróbować zbadać, zdefiniować, tylko problem polega na tym, że warunki pogodowe tutaj mają decydujące znaczenie i te wartości, o których mówiłem, zwykle są to dosyć szerokie zakresy i można powiedzieć, że mieszczę się w tym zakresie, a te łany mimo wszystko są mocno różne w zależności od warunków pogodowych.
I to możemy zbadać też nie tylko w kontekście azotu, w kontekście innych makro i mikroelementów.
Tak, dokładnie tak.
To jest pewna inwestycja, tylko że taka...
No bardzo, bardzo, bardzo często jest też tak, że w trakcie wegetacji badamy co? No badamy same stężenie, tutaj zawartość tych składników w soku komórkowym. To, co mówiliśmy w poprzednim filmie, że tak naprawdę liczy się to, co jest w roślinie, a nie to, co na roślinie, bo badając skład chemiczny rośliny, na przykład mamy tutaj fazę rozety rzepaku. Załóżmy, że wykonałbym ten zabieg dokarmiania i po jakimś czasie wezmę te rośliny do analizy. No i w tym momencie, jak ja wezmę całe te liście, tą rozetę, zmielę, spopielę, później oznaczę to, co jest w popiole, bo taka jest metodyka oznaczania składników w roślinie, to ja nie mam pewności, czy ja oznaczam to, co było w roślinie, czy też nie oznaczam tego, co zostało na roślinie, szczególnie, że w ostatnim czasie nie pada, więc ciecz robocza mogła przylgnąć tutaj do liścia, ale niekoniecznie w całości te składniki trafiły do wnętrza rośliny.
Czyli trzeba to robić przed zabiegiem.
Czyli innymi słowy, albo to robić przed zabiegiem, no albo wtedy już rzeczywiście robić tę analizę soku komórkowego, bo takie metody też są i wtedy byłbym pewien rzeczywiście to, co jest w roślinie, albo to, co jest, a nie to, co jest na roślinie. No albo bardzo często też się spotykam z taką metodyką, gdzie wręcz jest napisane, że liście przed analizą trzeba po prostu dobrze umyć. No i teraz pytanie, jak ja te liście dobrze umyję, czy ja nie wypłuczę z rośliny jakichś składników pokarmowych? Pamiętajmy, że sam potas, który jest pobierany, to w tej samej formie jest w glebie i tej samej formie jest w roślinie, czyli mówimy o kationie K+.
Albo chociażby same siarki, które mogą się z powietrza związać, nie? Też.
No i w tym momencie, jak będę naprawdę długo bym moczył tą roślinę, to ja jestem w stanie ten potas też po części z rośliny wypłukać, więc to też jest, mimo że to jest całość, to jest integralne, ale może taka rzecz się zdarzyć, więc tutaj myślę, że kwestie metodyczne będą bardzo istotne, żeby postępować zgodnie z metodologią i później odnosić do tych wartości, które zostały wyznaczone.
Mhm. Panie profesorze, bardzo, bardzo dziękuję za tą krótką formę Q&A.
Dziękuję również, dziękuję Państwu.
A Wy napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście, żebyśmy właśnie co jakiś czas takie 5-6 pytań, krótkich pytań i też konkretnych odpowiedzi dla Was nagrywali i z panem profesorem, i z innymi naszymi ekspertami na kanale e-pole. Czekam jak zwykle na Wasze lajki, komentarze i subskrypcje. Do zobaczenia, cześć!